W mojej ocenie w dzisiejszym, dynamicznie zmieniającym się świecie organizacje potrzebują więcej niż standardowych szkoleń. Potrzebują partnera, który wesprze je w transformacji, w rozwoju kompetencji liderów i wdrażaniu skutecznych strategii. W ICAN Institute realizujemy projekt Future Ready Organization, czyli organizacja gotowa na przyszłość, którego celem jest zbudowanie szerokiego wachlarza kompetencji pomagających organizacjom wygrywać w każdych okolicznościach. Taki rozwój wymaga jednak odpowiednich umiejętności na różnych poziomach organizacji, nie tylko na samej górze. Od prawie trzydziestu lat pomagamy firmom i ich liderom. Staramy się nie dostarczać tylko szkoleń, ale raczej pomagać organizacjom zmieniać się. Jak to robimy? Przez coś, co nazywamy kompleksowym podejściem end-to-end. Postaram się pokazać, co konkretnie kryje się za naszym podejściem i czym konkretnie różni się ono od innych rozwiązań dostępnych na rynku. Współpraca z ICAN Institute oznacza pełną integrację działań, od diagnozy potrzeb organizacji poprzez projektowanie i wdrażanie projektów aż do ewaluacji rezultatów. Co kryje się za sformułowaniem end-to-end? W skrócie oznacza to kompleksową opiekę nad realizowanym projektem rozwojowym. Zajmujemy się klientem od początku projektu do jego końca, wspólnie przechodząc przez wszystkie etapy. W ICAN Institute jesteśmy w stanie zaoferować podejście end-to-end, bo posiadamy niezbędne zasoby wewnątrz naszej organizacji. W Polsce, a nawet w całym regionie Central Eastern Europe, jesteśmy największą organizacją w swojej kategorii. Prowadzimy szkolenia dedykowane dla firm, ale także mamy bogatą ofertę programów otwartych, w których szkolimy menedżerów z różnych firm. Mamy własną platformę ICAN Online Learning z bogatą biblioteką kursów online. Prowadzimy cykle konferencji ze światowymi autorytetami i polskimi ekspertami. Jesteśmy wydawcą książek. Przez ponad siedemnaście lat wydawaliśmy polską edycję Harvard Business Review. Dzisiaj jesteśmy wydawcą polskiej edycji M I T Sloan Management Review. Można powiedzieć, że ICAN Institute jest swego rodzaju fabryką treści. Tworzymy nowe rozwiązania w oparciu o najnowsze metody z najlepszych źródeł w bardzo szerokiej ofercie tematycznej. Dlatego ICAN Institute oferuje wszechstronne wsparcie na każdym etapie współpracy, zapewniając pełną integrację działań. Rozpoczynamy od diagnozy, czyli głębokiego zrozumienia wyzwań i celów organizacji. Wykorzystujemy do tego nasz własny dział diagnostyki oraz współpracujemy z wiodącymi dostawcami narzędzi takich jak Human Synergistics, NeuroColor czy M T Q czterdzieści osiem. Kolejnym etapem jest projektowanie, w ramach którego tworzymy programy precyzyjnie dostosowane do specyfiki branży, poziomu uczestników i oczekiwanych wyników. Nasi eksperci dbają o to, aby każde rozwiązanie było maksymalnie dopasowane do indywidualnych potrzeb klientów. Następnie przechodzimy do realizacji, oferując szeroką gamę form wsparcia, takich jak warsztaty, webinary, e-learning, coaching, mentoring czy symulacje zespołowe. Programy te mogą być prowadzone w formatach tradycyjnych, ale także online lub blended learning, co daje elastyczność i możliwość dopasowania do preferencji uczestników. Na zakończenie przeprowadzamy ewaluację, mierząc efekty naszych działań. Stosujemy narzędzia do monitoringu postępu uczestników zarówno przed, jak i po programie, aby upewnić się, że nasze rozwiązania przynoszą wymierne rezultaty. Dzięki temu każde działanie jest spójne, skuteczne i w pełni dostosowane do potrzeb współczesnych organizacji. ICAN Institute oferuje rozwiązania w kluczowych obszarach dla nowoczesnych organizacji, takich jak strategia, C S R, E S G, przywództwo, rozwój talentów, transformacja cyfrowa, kultura organizacyjna i dobrostan pracowników, konkurowanie w niepewnym środowisku, sprzedaż i zarządzanie siłami sprzedaży. Formy wsparcia obejmują warsztaty, e-learning, webinary, coaching i mentoring, diagnostykę na poziomie organizacji zespołów i jednostek, organizację konferencji, kongresów, śniadań biznesowych i programów badawczych. ICAN Institute wykorzystuje zaawansowane technologie edukacyjne, które wspierają procesy rozwojowe w organizacjach. Jednym z naszych kluczowych narzędzi jest platforma ICAN Online Learning, która oferuje dostęp do ponad czterystu filmów, dwustu lekcji i różnorodnych zasobów edukacyjnych. Jest to idealne rozwiązanie do nauki asynchronicznej i realizacji skalowalnych programów, pozwalających na efektywne zdobywanie wiedzy w dowolnym czasie i miejscu po atrakcyjnych kosztach. Kolejnym innowacyjnym narzędziem jest Personal Learning Cloud, które umożliwia indywidualne dostosowanie ścieżek rozwojowych do potrzeb uczestników, zapewniając spersonalizowane podejście do edukacji i rozwoju. ICAN Institute to kompleksowy partner dla różnych działań rozwojowych i złożonych projektów, co pozwala na znaczną redukcję kosztów transakcyjnych poprzez eliminację potrzeby współpracy z wieloma dostawcami. Oferujemy zintegrowane rozwiązania w jednej spójnej ofercie od jednego dostawcy. Dzięki temu zmniejszamy ryzyko i dajemy naszym klientom poczucie spokoju, opierając nasze programy na dowodach naukowych, evidence-based, oraz współpracując z globalnymi partnerami takimi jak M I T. Nasze rozwiązania jednocześnie są w pełni dostosowane do lokalnych potrzeb i specyfiki rynku. Współpraca z ICAN Institute wzmacnia również prestiż i uznanie w organizacji. Pomagamy budować wizerunek firmy jako innowacyjnego pracodawcy oraz wzmacniamy reputację liderów odpowiedzialnych za rozwój zespołów. Nasze działania przynoszą mierzalne rezultaty, które mogą być prezentowane wewnątrz organizacji, wspierając cele strategiczne i operacyjne. Dodatkowo są elastyczne i skalowalne, co sprawia, że doskonale sprawdzają się w środowisku hybrydowym i zdalnym, umożliwiając skuteczne wdrażanie programów rozwojowych na dużą skalę. Na polskim rynku możemy wyróżnić kilka głównych kategorii dostawców rozważanych przez osoby odpowiedzialne za szkolenia i rozwój, z których każdy ma swoje mocne i słabe strony. Pierwszą grupą są międzynarodowe szkoły biznesu, które cechuje prestiż i globalne uznanie ich dyplomów. Niestety ich słabościami są wysokie koszty, brak lokalnego kontekstu oraz ograniczona elastyczność. Tutaj ICAN Institute łączy światową jakość z lokalnym dostosowaniem i elastycznością, oferując konkurencyjne w porównaniu do tych dostawców ceny oraz większe wsparcie wdrożeniowe. Dzięki temu nasze programy rozwojowe są dostępne nie tylko dla najwyższej kadry menedżerskiej, ale również dla pozostałych grup liderów i pracowników. To nie tylko obniża koszty, ale także umożliwia budowanie wspólnego języka w organizacji, co sprzyja lepszej komunikacji i wymianie pomysłów.
Drugą grupę stanowią polskie firmy średniej wielkości, które wyróżniają się dobrym zrozumieniem lokalnego rynku i często przystępnymi cenami. Jednak z drugiej strony brakuje im kompleksowości i światowej jakości, a stosowane przez nie metody bywają często przestarzałe. W porównaniu do tych dostawców ICAN Institute dostarcza rozwiązania oparte na dowodach naukowych, angażuje światowej klasy ekspertów i wykorzystuje zaawansowaną diagnostykę. Dzięki nowoczesnym metodom nauczania i technologii online jesteśmy także w stanie tworzyć takie rozwiązania, które łączą wysoką jakość z przystępną ceną, czyniąc je bardziej dostępnymi i efektywnymi dla szerszych grup pracowników, nie tylko dla kierownictwa firmy lub menedżerów wysokiego szczebla. Trzecią grupą są firmy butikowe i indywidualni eksperci specjalizujący się w wąskich obszarach. Ich przewagą jest głęboka specjalizacja, ale ograniczają ich zdolności do realizacji złożonych projektów i brak skali działania. ICAN Institute oferuje zintegrowane rozwiązania na każdym poziomie organizacji oraz pełne wsparcie end-to-end. Często zdarza nam się także zapraszać po prostu firmy butikowe i indywidualnych ekspertów do współpracy w ramach większych projektów, łącząc ich ekspertyzę z naszym szerokim systemowym podejściem. To zapewnia naszym klientom pełne spektrum wsparcia i najwyższą jakość usług. Staramy się, aby ICAN Institute był czymś więcej niż dostawca szkoleń. Raczej był partnerem strategicznym, który przygotowuje liderów na przyszłość pełną wyzwań, wzmacnia odporność organizacji dzięki kompleksowym rozwiązaniom, gwarantuje realny wpływ na strategię, kulturę i wyniki organizacji. Zapewnia konkretne wyniki. Pracujemy z polskimi firmami i menadżerami już od prawie trzydziestu lat. Większość naszych klientów wraca do nas z kolejnymi edycjami programów i nowymi projektami. Serdecznie zapraszam do dołączenia do grona firm, które mogą zwiększyć swoje szanse na sukces dzięki współpracy z ICAN Institute. Tak jak zrobiło już ponad pięćset firm w całej Polsce, realizując z nami projekty korporacyjne. Jeśli chcą Państwo dowiedzieć się w szczegółach, jak ICAN Institute może Wam pomóc, proszę o kontakt. Serdecznie zapraszam.